Siema, z tej strony Yoki. Chciałam was przywitać w tym pierwszym moim odcinku na tym kanale, znaczy odcinku, dokładnie filmie, ponieważ wcześniej nic takiego nie było. Chciałam powiedzieć tylko tutaj, że filmik został podzielony na dwie części, ponieważ niestety, ale filmik wyszedł dosyć długi. Sądziłam, że będzie dobrze, wytnie się sporo rzeczy i nie będzie problemu, ale niestety <laughs> będzie problem. Więc filmik będzie podzielony na dwie części, więc będą z tego dwa odcinki. Więc pierwszy zobaczycie teraz, będzie ucięty w pewnym momencie i po prostu za niedługo zobaczycie kolejny odcinek. Więc chciałam tylko tyle przekazać. Dziękuję wam, że przyszliście i zapraszam na odcinek. Dobra, zaczynamy od teraz w pełni.
To jest jakiś giga kogut jest na mnie.
Ogólnie to nie jest kogut, to jest ten indyk chyba. Nie wiem, gdzie ty jesteś?
Ja jestem po prawo jakoś.
No właśnie idę do ciebie, idę do ciebie, idę do ciebie, idę do ciebie.
Od portalu. O, siema.
O, marchewka. Hej, biorę marchewę.
Czemu ja tak biegam, kurwa?
Nie mam pojęcia. Indyk! Chyba to jest indyk.
A go mogę zabić?
Można, ale będzie to ciężko jak na razie zrobić nam, wiesz? Na razie zbieraj rzeczy, które przydadzą się nam do przetrwania, do przeżycia i tak dalej. Coś, co dzięki czemu możemy...
Do przeżycia my nie przeżyjemy.
Podejrzewam. Ale najważniejsze jest światło, bo jak przez noc nie będziemy mieli światła, to nas wszystko pozabija.
Wiem, trzeba ognisko chyba zrobić, nie?
Znaczy można mieć też pochodnie, ale wiesz, polecam też ognisko, ale to trochę zajmie. W początku trzeba pozbierać. Dobra, mam siekierę. Będzie śmieszna ta seria, ponieważ my dopiero co zaczynamy w tej grze, więc
No ja grałem raz przez 2 godziny chyba rok temu.
<laughs> ja trochę grałam i jakby to powiedzieć, nie ogarniam za dużo, zwłaszcza, że grałam na relaks, bo ja muszę ogarnąć tę grę na spokojnie. I nie powiem, będzie problem, więc naprawdę będziemy w większości czasu umierać, więc będzie śmiesznie, będziemy często zaczynać wszystko.
Szczególnie jak to tak ten, krótko trwa ta dzień.
Znaczy, noc się da przetrwać, ja wiem co i jak. Mam nadzieję, że ty nie umrzesz, bo ja cię będę miała problem odrodzić. Więc się bliż...
No, ja zawsze jak noc była, to ja po prostu sobie brałem ognisko i w miejscu stałem.
No ognisko jest właśnie, to jest dobrze, tylko no musisz zrobić, prawda? Więc no... To jest nasz pierwszy odcinek z tego, pierwsze granie razem, więc będzie śmiesznie, będziemy się wywalać, ale mamy nadzieję, że prędzej czy później po prostu ja się będę <laughs> śmiać, sądzę, że ludzie też mogą się śmiać, ale no,
No, coś czuję, że my się śmiać nie będziemy. Co jest, jak ja szybko to trzypuję?
no, bo nie są tu duże drzewa.
Znaczy ty jesteś, chyba masz postać tylko też dobrą, więc wiesz. Ale dobra.
Chodźmy tam na górę po lewo tą ścieżką.
Okej, ale daj mi jeszcze chwilkę, bo tu muszę zrobić nam rzeczy, pochodnie na wszelki wypadek sobie zrobię.
Dobra.
Najważniejsze teraz jest właśnie eksplorowanie. To jest najważniejsze. Musimy poznać, gdzie co mamy, gdzie co jest i tak dalej.
Ja kiedyś jakiś poradnik oglądałem, że najlepiej,
Ja wczoraj oglądałam specjalnie. <laughs> Się przyznam.
że, że najlepiej się osiedlić na takim, co jest takie, kurna, taki kwadraciak i...
<laughs>
Oła.
Co ty zrobiłeś?
<laughs> Ała.
Co ty zrobiłeś?
Nie wiem, coś mnie zabolało.
<laughs>
Nieważne.
Dobra, ja na razie będę jeść jakieś główienka, ale no.
Najlepiej jest taki kwadraciak i na środku, na tym kwadraciaku jest takie jeziorko i jest taki szkielet też, który ma wędkę. Go można zlutować i mam to w dupie tu zrobić cięcie, bo nie wiem, ale mnie strasznie coś zabolało.
Pamiętaj, żeby mieć tą... <laughs> Coś się ugryzło w dupę?
Dobra, jestem. No właśnie, nie wiem, co się stało nawet. Siedzę sobie normalnie i jakiś nagle ból, jakby, nie wiem, ktoś mnie uderzył jakimś baseballem.
Nie wiem, to coś się u ciebie nie...
Ej, przyjdzie, wróć tu, wróć tu, na dół, wróć tu na dół.
Ej, nie, czekaj, idę kupę zebrać.
Bo tu jest taki sassy znak trochę.
Czekaj, bo znalazłam nam dobre zwierzęta, które nam się mega przydadzą.
Te bawoły, co gównem walą? Tu jest takie sassy trochę.
Tak, mam gówno. Co?
No nie widzisz?
Nie? Co ty masz?
Jak?
Ej, światło!
O cholipka, robimy...
<laughs> Mam światło! Spokojnie. Nie, osiedlimy się dosyć blisko też bawołów, żeby je mieć też blisko, bo one się nam bardzo przydadzą.
One te gówno walą, ta?
Tak, i to nam się przyda do ten, do wiesz, do jedzenia, żeby ziemię i tak dalej użyźniać i ogólnie ich futro nam się przyda, tylko że do nich najlepiej w nocy właśnie podchodzić, kiedy oni śpią i ścinać, no to trochę wiesz, trochę zajmie, kiedy to ogarniemy, ale jeszcze nieco ogarniam, sobie damy radę.
Boże, jakie to są jakieś kamienie, jakąś baterię robić.
Tak, to będzie dosyć trudne, jeszcze do tego nie doszłam, więc będzie śmiesznie, ale czekamy na dzień i <clears throat> no.
Bym coś powiedział po języku starego dziada, ale nie powiem.
Nie, nie mów lepiej, bo potem będzie przyps.
<laughs> Nie powiem. Nie powiem. Jak coś, to ja mam pochodnie, jak ci się skończy, to ja mogę wziąć.
Będzie przyps. Dobra, jeszcze tam mam trochę i już jest dzień, więc jest okej.
Dobra. Ale jesteśmy pro, przetrwaliśmy jedną noc.
<laughs> Nowe osiągnięcie życiowe, dokładnie.
To już jest osiągnięcie, okej? Dla nas to już jest...
Dobra. Kolejne gówno. Idę zbierać gówno.
Lubisz zbierać gówno?
<laughs> Tak, wiesz, bardzo.
To twoja pasja?
Te. Co to jest?
To nieźle. Niezłe zainteresowania masz.
Co to jest? Wiem.
O, mamy zejście do dziury.
Kurwa, ja można na nim jeździć?
Mamy... Nie, nie wiem. Mamy zejście do kopalni. Więc wiesz...
Raczej nie chcę tam iść.
No, na razie jeszcze nie idziemy.
Na razie.
Na razie ogarniamy tu wszystko, co jest możliwe i staramy się nie umrzeć. Bo tutaj tak łatwo się już nie odrodzić. No i znalazłam pająki, ja tam do nich nie idę.
O Boże, pająki ja grałem, pamiętam, to one strasznie wkurzające były. O, chyba coś tam pajączek ten się wkurzył.
No, one są wkurzające. Jeśli...
I trzeba zrobić jedzenie.
Polecam się po prostu do nich nie zbliżać. No ja na razie uzbierałam trochę jedzenia, więc wiesz, nie mam problemu.
No, ja mam 4 marchewki i 3 te berisy. Nie wiem, czy to są... Nie wiem, co to.
Też mam, no jagody, no.
Mogę zabić tego królika? Mogę go zabić. A, schował się.
Ta, ale to będzie trudne. To będzie trudne, bo one uciekają zbyt szybko i trzeba chyba na nich pułapkę robić, ale nie jestem w 100% pewna.
Kurwo. No nie.
Dobra, ja...
Ej, ja kilof zrobię i ja tutaj pokopię te rzeczy.
No to pokop, no.
Kamienie.
Się przyda. Pamiętaj, żeby właśnie mieć przy sobie różne też rzeczy, żeby...
Ej, znalazłem szkieleta jakiegoś z włócznią.
No to nie wiem, spróbuj zobaczyć coś u niego, nie wiem, zabierz mu może.
No i wyskakuj z fantów. Aha.
Dobra, mamy jeszcze na wszelki wypadek pochodnie.
Ej, mam łopatę. Łopata 20%, to słabo chyba.
O, to do... No łopata niby 20% mało, ale może się do czegoś jeszcze przydać. O, coś co...
Kurde, ty tak daleko poszłaś, że ja nawet nie widzę cię na strzałce, gdzie ty jesteś.
Nie wiem co. Ale spokojnie, tutaj łatwo dotrzeć, ja ogarniam mapę, więc... Ja to na razie eksploruję, no nie, bo się tutaj przyda nam zobaczyć, gdzie mamy jakieś rzeczy, pozbierać te rzeczy.
No to...
Potrzebuję trochę z... Chyba złota? To jest złoto? Tak.
Ja mam złoto, mam 2 złota. Nie, mam nitro. Nie mam złota.
<laughs> No właśnie, więc będzie trzeba to ten... Ale tylko ja tutaj eksploruję dużo. I patrzę, co my tutaj mamy. Bo... No to nam się przyda. Co tu tak bulgocze? Co to jest?
Co?
Nie wiem, jaki zwierzaczek to był. Nie wiem. Wyszedł z wody. Albo słodki. Słodki może mnie pewnie zabić. <laughs> Hej! Już wróciłam, jak widzisz.
Nie ma. Ja tu szukam tych.
Ja tutaj jeszcze podkrywam mapę, bo nam się to przyda. Patyki.
Ej, dobra, nie wiem, co się stało, ale teraz tak mi się nagle gorąco zrobiło.
<laughs> Nie wiem. Ja u mnie jest okej. Więc tak. My na razie będziemy tutaj...
O, można atakować ich, ale co się stało?
Nie polecam.
Oj, zesrał się na moich oczach, jaki typ.
Nie polecam.
Więc tak, jak na razie będziemy ogarniać chyba, co tutaj robimy. Bo my nie ogarniamy, co tutaj mamy robić, so będzie trochę trudno, jakkolwiek to przetrwać. Więc na razie się skupimy, by pewnie trochę poodkrywać tutaj rzeczy, gdzie mamy iść, co jest i tak dalej.
Ja muszę jednego golda zebrać.
A potem zajmiemy się szukaniem miejsca dobrego na gdzieś taką naszą bazę, aka bazę gdzieś tam, żeby po prostu być i mieć te swoje miejsce. I potem będziemy bardziej ogarniać. No i znów jest. Ja cię nie zamierzam, biedny, atakować, bo jesteś tu jeden, jedyny. Ja cię tam <laughs> lubię.
Ale kto jeden jedyny?
Babu. O nie, dobra, jest jeszcze tutaj.
Nie no, ja już trzy widziałem.
No już tutaj też widzę. Już są. Chciałam jak na razie tylko jednego.
Właśnie zbieram gówno.
To dobrze, tu się potem przyda na używienie tej ziemi. Ale dobra. Bo ja nie mogę znaleźć żadnego kamienia takiego, tego specjalnego.
No, ja dwa miałem i już też nie mam.
Ale to ty masz takie zwykłe, ja szukam takich innych trochę.
No, takie ze złotem.
No. I głód, głód, głód.
Mam zwykły kamień.
No ja potrzebuję tego innego. Tutaj praktycznie wszędzie mamy dosłownie wodę. A ja jeszcze nie doszłam do tego momentu, gdzie wiem, co zrobić i jak popłynąć, więc jest to tyle problem. O, tutaj mamy miejsce, w którym się możemy odrodzić.
Kurde, jakieś nietoperze tu są nawet.
No więc to jest coś, co możemy się odrodzić. Więc będziemy mieli tutaj jedną szansę na zdechnięcie. Jedna osoba. To tylko chyba jedna osoba może. Ale no.
Kurde, te nietoperze agresywne, ty, bo gang nietoperze na mnie leci.
O! Garnek! Garnek jest! Mam garnek.
Kurwa, ej, bo gang Rodrigueza na mnie leci.
Mam jakąś książkę kucharską.
Bo jestem w tym miejscu.
No, mam książkę kucharską i mam tu jakieś rzeczy. I mam tutaj garnek do robienia jedzenia, więc sądzę, że nam tutaj się przyda to. Bo jak coś będziemy mieli, jakieś jedzenie czy coś, to...
O, ej, znalazłem jakiś dziwny kamień tutaj.
No, ja spróbuję zrobić jakieś żarcie z czegoś, co tutaj mam.
Wykopię go.
To go wykop. Ja spróbuję zrobić żarcie z czegoś.
Aha. O Ej, bo wszedłem gdzieś do kopalni.
No wiem!
O no.
Możesz wyjść z tego.
No właśnie, chcę to zrobić.
Spokojnie. No tam, gdzie się zaraz piłeś, tam masz wyjście.
O chuj. To tu się jest.
Zrobiłam jakieś żarcie.
Biorę trapa jakiegoś.
No ale uważaj też. Bo może być tak, że ten... Czekaj, co ja tutaj...
Dobra, ja wychodzę stąd, bo ja się boję tu być.
A. Dobra, ja to na razie tutaj zostawię. Jak to będzie? Dobra, uwaga, bo zaraz będzie noc, więc będzie też trzeba światło sobie robić.
Tu dalej chodzę i zbieram.
Ej, te nietoperze mnie w noc zaatakują?
Nie wiem, już nie pamiętam, jak to było, nawet nie wiem szczerze.
No, one nie wyglądają na takie, co by chciały współpracować.
No nietoperze sądzę, że nie są te, co współpracują, więc...
Kurde, jestem w dupie.
Aż tak źle?
Gdzie jesteś?
Noc się robi i jestem gdzieś daleko.
Ej, znalazłem jakieś dziwne rzeczy. Jakiś marble sculpture. Nie, nie umiem po angielsku.
A,
Ale mam kamienie.
to dobrze, że masz.
O kurde, jakieś dziwne rzeczy.
Coś tam słyszę. Nie wiem, co tu się dzieje, ludzie. Ja nie ogarniam. Ech.
Kurde, te złoto potrzebujemy jedne, by zrobić tą maszynę taką.
Wiem, to jest właśnie potrzebne i dlatego ja chcę i to bardzo znaleźć ten kamień, ale jest ciężko. Coś koło mnie jest.
Już się dzień i tak robi, więc spokojnie.
Wiem. O, okej, jest.
Ej, mam chyba z ten. Ej, mam bardzo dużo tych kamieni tutaj i to ze złotem chyba.
A, to był kret.
Tak, mam złoto, mam złoto.
Okej. Gdzie ty dokładnie jesteś? Ja cię nawet na mapie nie widzę.
Wiesz co? Fajnie by było, jakbym sam wiedział, gdzie jestem.
To wy musieli wejść do kopalni, prawda?
Nie, nie jestem w kopalni, jestem na powierzchni i zbieram tutaj golda dużo.
Gdzie ty jesteś? Cię nawet na mapie nie mam. Chyba.
No ja poszedłem daleko, ale w lewo, w lewą stronę szedłem.
Fajnie, tylko że ja nawet cię na mapie nie mam.
No to Lipton.
I know, ale w sumie nawet nie wiem, czy widać ludzi na tym. Szczerze nawet tego nie testowałam, ale dobra, ja to jeszcze połażę.
No, nie mogę nawet golda zebrać.
Aj, karamba.
No mam 6 golda jak coś.
Dobrze. Prawie wymarnowałam tą. Aha, to ja tu nie przejdę. Dobra.
O, jesteś na radarze moim.
O, ty też, ale ja tam nie mogę iść, bo tam nie mam jak przejść.
O cholipka, to ci powiem pięknie.
No ja nie mam jak przejść.
Górą chyba będziesz, oj.
To jest...
Nie, jest, na luzie, na luzie.
Gdzie?
Jest, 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 jest.
Gdzie, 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 o, hej!
Tu.
Okej.
Witaj, przybyszu.
<laughs> Witamy. Witam. O, yeah.
Tutaj są te kamienie.
I to ja rozumiem.
Ej, tutaj walnąć tą maszynę taką?
Nie wiem. Bardziej pozbierajmy na... Z daleka od tego. Pajączki tam są. Coś tu niby mogę zrobić, ale nie wiem co dokładnie. Dobra, gdzie tu niby masz złoto?
No tutaj te kamienie to takie czarne, dziwne. Musisz kopać.
Jak czarne, co?
Chodź, pokażę ci.
Oj, oj, oj. Tam widzę tam złoto.
Spokojnie. Oj, oj, oj!
Właśnie.
To, o to tutaj.
A, no a to wiem, ale nie widziałam ich. Dobra. Czekaj, ja coś tutaj muszę zostawić. Dobra, na razie to zostawiam.
No jakiś znak zapytania tutaj na dole.
No, wiem, coś tutaj jest po prostu.
O, jest znowu ta kopalnia, ja
No. Dobra. Pozbierajmy. Ej, do pająki. <laughs> Do pająki. <laughs> No, świetnie. No.
Ej, jakieś dziwne coś, jakieś mokre kamienie znalazłem.
A ja mam dupę pająka i mam tą...
Dupę pająka?
Tak, dosłownie jest dupa pająka.
Stary, lód wykopałem.
No bo można. I to jest dobre ten, jak gotujesz i nie chcesz zmarnować dużo tych, to to jest jako wypełniacz dobry.
Aha.
I no. Bo będzie i tak trzeba żarcie robić, you know. Chyba po prostu trzeba omijać ten, pajączki, ich TTT i chyba ci nic nie zrobią.
Ty, no ale kurde, 3 dni przeżyliśmy, no możemy być dumni.
Wiem. Znaczy ja tam już przeżyłam do zimy, a zima to już w ogóle jest beznadziejna. So, you know.
Aha. I przyszedł Yeti Kotleti?
Nie, po prostu zamarzałam.
No.
Musisz mieć ubrania, żeby nie marznąć, a te ubrania dosyć ciężko jest mi zrobić. Bo jeszcze nie ogarniam, so yeah, you know.
Aha.
Co to było? Pająki, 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 pająki!
Oho, lipka. Bo w sumie tu nie ma wyjścia, my musimy stąd iść.
Na razie też pozbierajmy rzeczy, okej?
No, no dobra.
Już się trochę się ciemno robi, więc będziemy można za niedługo się tam wracać do tego.
Ale pobiłaś kiedyś jakiegoś bossa?
Nie! Chyba to szalałeś. Co ty mi... <laughs> Klikłam na ciebie i zacząłeś mi gadać. <laughs>
Ej, co jest? Wszedłem na ciebie i jej...
Wiem, widzę.
Survive 3 days. Jaki bambik?
Co Bambi?
No bambik jesteś. Ty, bo ja nie mam trochę jedzenia.
Nie jest. Ja też mam mało.
No tylko, że ja zdycham.
Serio?
No. No wytniesz to.
<laughs> Nie, zostawię, to będzie śmieszne.
Ale ja mam zatkany nos.
Dobra, masz jedzenie. Dwa jedzenia. Nie mogę ci...
Dropnij po prostu.
Tu masz. <laughs> Tam masz. Leży jagodki.
Wiem, widzę.
Bierz to. Dobra, gdzie można się
No ty kopiesz to i ty nawet tego nie zbierasz.
No ale ja tego nie potrzebuję, bo mam tego tak dużo. So you know, dlatego.
No ale zawsze się przyda.
No tak, no tutaj można potem przyjść. Jak ma się odkrytą mapę, no to wiesz gdzie co jest.
No właśnie nawet nie mam tej mapy. Gdzie ty ją włączyłaś?
No na dole, w prawym dolnym rogu.
Aha.
<laughs> No dobra, ja się będę już powoli też stąd iść.
Cholipka.
Możesz iść ze mną.
No idę, idę.
Ja jeszcze zrobię sobie na wszelki wypadek pochodnie jeszcze jedną.
Ale powiem ci, że piękny język polski masz. Ja już stąd będę... Nie, jak ty to powiedziałaś?
Co?
Jak ty to powiedziałeś? Ja już będę... Dobra, nie wiem, ty...
Będę stąd iść.
O, cholipka.
Wiem, po prostu omijaj je, omijaj je, omijaj je. Nie zaczynaj z nimi.
Armia Belizardów się znalazła.
<laughs> Za dużo ich! <laughs> Ej, nie wrzeszczy mi tutaj.
Jebany. O, cholipka. Oj, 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 oj.
Wymijaj je po prostu. One cię w pewnym momencie po prostu je zostawią.
Się wydaje, że jak... Kurde, dobra, nieważne.
Co to jest?
Kurde, jest u mnie tak gorąco w pokoju, że już mam całe palce spocone, no.
Nie bij mnie, menel.
Co to za krecik?
Krecik, można go zabić. Masz jedzenie.
No i leży jeden z KBD.
No. Masz jedzenie tutaj, ale nie polecam ci go od razu jeść, bo się zatrujesz.
Zjem lód.
Posuń się, trzeba mięso zabrać. Pajączek.
Zabrałem.
Ej, to jest marmur.
Nie mogę gówno zjeść? Nie mogę gówna zjeść.
Nie polecam, pewnie ci psycha spadnie, a jak ci psycha spada, to źle. Chodź tu!
Czyli no to dawaj, idziemy.
<laughs> Chodź. Będzie śmiesznie, jak będą ludzie nas oglądać aktualnie.
Nie wiem, czy ktokolwiek dotrwa do tego momentu filmu.
Pewnie nie. Ale jeśli tak, to będzie zarąbiście.
Pewnie jedna osoba, czyli ja.
<laughs> <laughs> Pewnie moi znajomi. Pozdrawiam moich znajomych, którzy będą mnie wspierać. Dziękuję.
Pozdrawiam nowe.
Pozdrawiam mamę, pozdrawiam tatę, ciocię i tak dalej.
Nie, pozdrawiam doktora Gawła, który to pewnie obejrzy, bo nie ma nic do robienia w życiu.
Chodź tu. Aha. Pora uciekać.
No to ty se uciekaj, a ja szukam rzeczy.
Aha! Ale czemu one mnie gonią? Jest dzień, idźcie spać.
Może na ciebie lecą.
Weź, zauważyłam.
Słownie lecą.
Zauważyłam, że na mnie lecą. Pomóż mi, a nie. <laughs> Uciekłeś ode mnie.
Ale ja już jestem z 3000 kilometrów od ciebie.
Tak, ja już się doganiam prawie. Ja idę w inną stronę. Idę tam do bawołów, sorry.
Aha.
Możesz iść za mną, no będzie tak ci chyba lepiej, prawda?
Czekaj, bo ja szukam, gdzie byśmy bazę mogli zrobić.
No przy bawołach, tam gdzie ja właśnie idę. Żeby mieć je blisko. I żeby po prostu, wiesz, mieć swoje inne też rzeczy blisko siebie. Czwarty dzień już wybił.
O, okej.
Żyjemy, ludziska, żyjemy!
Czekaj, bo ja tu mam jedzenie. O kurde, zjadłem te mięso.
No i pięknie, będziesz miał zepsutą psychę chyba.
No właśnie, mój mózg wygląda... O, świnie! Siema, gruby!
Nie podchodź do nich, nie zaczynaj z nimi. Dobra, ja zrobiłam sobie już ten. Na mapie będziesz widział. Powinieneś widzieć. So, będę tu już powoli niektóre rzeczy nam robić.
Tak średnio bym powiedział.
No, powinieneś widzieć na mapie, jak są tam coś to rozłożone, coś takiego. No bo to się na mapie pojawia.
Nie wiem. Kurde, no jest Lipton z tym jedzeniem. A jak psychę se podwie... Co to jest za jednooki?
Co?
Jakiś ogromny jednooki typ jest. Jakiś boss chyba. Albo mini boss.
Nie, to są ptaki, one chronią swoich jaj. Polecam ci po prostu nie podchodzić.
No ja też bym chronił swoich jaj.
No, ale te jaja może zjeść w sumie, ale no. One potem ci bardzo długo gonią. Jak jeszcze w sumie nie pokonałam.
Dobra, ja tam lecę do ciebie.
Okej. To leć, a ja tutaj sobie robię rzeczy inne. Skrzynkę nam zrobię, bo nam się przyda.
Pamiętam, jak nagrywałem Bigfoota, nie?
Mhm.
Czemu tu jest jakiś kurwa smród na tym cmentarzu? <laughs> Nie wiem, coś w powietrzu, jakieś gówno leciało.
Nie mam pojęcia. Fajnie to brzmi, wiesz?
No zajebiście.
Wiem. Dobra, książeczkę też tu mogę zostawić. Dobra.
Czekaj, bo ja się zgubiłem, ja nie wiem, gdzie ty jesteś, kurde. Co to było?
No. Co?
O, cholipka, pająki. Ej, ty masz jakieś jedzenie?
Tak i nie. To jest jedzenie dla mnie, bo ja też powoli będę ten, bo sobie ugotowałam. Gdzieś tam niedaleko.
Ale to ty jesteś kobietą, ja mogę co chcę zrobić.
Nie.
Żartuję oczywiście. O, i widzę cię, jestem przy tym znaku Sasi.
Okej.
Dobra, jestem. To ja mogę... O, cholipka. Czas.
<laughs> To jest skrzynka. Tam są rzeczy.
Mamy gówno, mamy Spider-Manową coś i mamy to. To dodam gówno.
No. Ja do bawołów się pewnie zakradnę i ich ogolę.